Witam Państwa, nazywam się Paweł Szymanek, jestem zastępcą dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 6 w Warszawie. Jest to jednostka, na bazie której funkcjonuje specjalistyczna grupa ratownictwa chemicznego. No i tutaj, że tak powiem, parę lat temu zostałem poproszony, czy rok temu zostałem poproszony przez kolegę Marcina o to, żeby właśnie zainteresować się tą konferencją i ewentualnie z takim tematem do Państwa przyjechać. Generalnie myśląc o terroryzmie, większość z nas na pewno nie myśli o Państwowej Straży Pożarnej. Myśli tutaj raczej bardziej o jakichś sytuacjach gdzieś tam zdejmowaniu kotka z drzewa, gaszenia śmietników, tudzież sprzątaniu po wypadkach drogowych na ulicach. Generalnie w większości nas, czy społeczeństwa, tak się Straż Pożarna kojarzy. Mamy tego odzwierciedlenia właśnie podczas tych akcji, które profesor w poprzednim wykładzie, w poprzednim panelu przytoczył podczas ewakuacji w szkołach, właśnie pytając dzieci, co strażacy robią. Najczęściej przytaczają takie przykłady. Oczywiście myśląc o terroryzmie, wszyscy na pewno myślą tutaj o policji, o wszystkich służbach podległych ministrowi spraw wewnętrznych, z wyłączeniem właśnie Straży Pożarnej. Częściej myślimy o wojsku. Natomiast Państwowa Straż Pożarna czasami ma ten swój mały skraweczek właśnie w tych działaniach antyterrorystycznych, gdzie zostało to unormowane dopiero ustawą antyterrorystyczną w 2016 roku, która wprowadziła zmianę w ustawie o ochronie przeciwpożarowej. Skutkowało to również z dopisaniem do katalogu działań ratowniczych kilku czynności, jakie spoczywa na Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Są to przede wszystkim rozpoznawanie niezidentyfikowanych przesyłek, a także przesyłek, które stwarzają zagrożenia biologiczne i są to jedyne kompetencje Państwowej Straży Pożarnej w kierunku do zagrożeń biologicznych. I tutaj jest wyraźnie podkreślone, stwarzające zagrożeń biologicznych, ale w sytuacjach aktu terroru, czyli nie każda ptasia grypa jest zadaniem dla Państwowej Straży Pożarnej, tylko w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z aktem terroru. Drugim elementem, jaki jest dodany, jest to element transportu próbek z takich właśnie zdarzeń do dalszej weryfikacji, analiz w dedykowanych laboratoriach. Dlaczego akurat Państwowa Straż Pożarna została wytypowana do takich działań? Proszę Państwa, i czy to akurat ten 2016 rok był dla nas taki przełomowy? Tak naprawdę to nie. Państwowa Straż Pożarna ratownictwem chemicznym, bo to akurat te zadania zostały scedowane na grupę ratownictwa chemicznego, zajmuje się od 40 lat. Głównie ratownictwo chemiczne miało swoje zastosowanie w przemyśle, tak? Czyli byliśmy dedykowani do tego, by podejmować działania w przemyśle, tudzież w transporcie drogowym podczas zdarzeń z substancjami chemicznymi. Dzięki tym latom doświadczeń nauczyliśmy się sprawnie posługiwać sprzętem ochrony dróg ochrony osobistej, czyli ubraniami gazoszczelnymi. Nauczyliśmy się pakować, odpowiednio zabezpieczać te substancje niebezpieczne i pracować w strefach tych niebezpiecznych bardzo swobodnie. Okazało się, to w sumie największy taki sprawdzian był a propos pracy swobodnej w strefie zagrożenia właśnie po aktach wysyłania białych proszków, czyli po ataku terrorystycznym z użyciem wąglika w Stanach Zjednoczonych. W Polsce taką samą falę mieliśmy i okazało się, że w sumie jedyną służbą, która można wpuścić do tych proszków rozsypanych, jest Państwowa Straż Pożarna, ponieważ ona posiada odpowiedni sprzęt, odpowiednio zabezpieczający sprzęt, ale również posiada tą swobodę pracy. Bo oczywiście sprzęt mogliśmy udostępnić, ale niestety nie było chętnego, który by się ubrał w te nasze ubrania i wszedł do strefy działań. W związku z powyższym oczywiście działania zagrożenia biologicznego są tutaj naturalnymi kompetencjami Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego. W pierwszym zdarzeniu, pierwsze zdarzenie, które miało miejsce na terenie Warszawy, w sumie na terenie Polski, są to zdarzenia na dworcu, na poczcie, na dworcu centralnym w Warszawie. To było pierwsze zdarzenie, drugie zdarzenie to było na poczcie głównej również w Warszawie, tego samego dnia zresztą. Wówczas całe szczęście, z racji tego, że to były priorytetem działania, znaczy wiodącą służbą był inspektor sanitarny. Ten inspektor się u nas pojawił, niestety w drodze dyskusji na temat, jak sobie z problemem poradzić, okazało się, że nie mamy środków dekontaminacji, ale inspektor nam te środki zapewnił, działania podjęliśmy. Oczywiście z racji, z biegiem czasu ratownictwo chemiczne, jak ja zaczynałem służbę, opierało się na identyfikacji kilkunastu gazów za pomocą detektorów wielogazowych. Z racji tego, że te nasze działania zmieniały swój charakter, coraz częściej były akcje związane z porzuconymi beczkami, gdzieś to czy przy drodze, czy z jakimiś rozszczelnianiami właśnie w portach lotniczych. I tutaj od dowodzącego akcją chemiczną wymagano czystej, szybkiej decyzji dotyczącej właśnie ewakuacji. Jak dużą strefę wygradzamy, jak szybko, jak daleko może nam zagrożenie migrować. Nam tych informacji brakowało, ponieważ nie mogliśmy tak naprawdę rozpoznać zagrożeń. W przemyśle, w zakładzie przemysłowym to było proste, bo jeżeli wiedzieliśmy, z jakiego rurociągu było rozszczelnienie, czy z jakich pojemników, to te zagrożenia mogliśmy szybko zidentyfikować. Tutaj w takich transportach, gdzie nadawca był powiedzmy z Chin albo z innych krajów, Stanów Zjednoczonych, akcja w nocy, w weekend, nie zawsze można było do nich dotrzeć. W związku z powyższym czuliśmy tą potrzebę, że musimy się rozwijać w kierunku identyfikacji zagrożeń. I takie zakupy poczyniliśmy Państwowa Straż Pożarna od blisko 10 lat dysponuje technologią spektralną rozpoznawania substancji, czyli jesteśmy w stanie, mamy urządzenia, które są w stanie rozpoznawać po dziesiątki tysięcy widm w ramach jednego urządzenia, w ramach jednej metody pomiarowej. I to w ten sposób nam ewoluowało. Mówię, nasze laboratorium zakupione zostało w 2009 roku, czyli już blisko 10 lat. Oczywiście bazując na doświadczeniach ze współpracy z policją i to znowu, my w ramach terroryzmu nie zaczęliśmy współpracę w 2001 roku czy 2002 roku po atakach terrorystycznych. Nasza współpraca z policją była już dużo wcześniej. Straż Pożarna była takim naturalnym wsparciem dla policji podczas właśnie zamknięcia nielegalnych, na przykład nielegalnych wytwórni wszystkiego, tak? Czy narkotyków, czy jakichś materiałów. Policja, nie mając żadnego sprzętu do tego, żeby sprawdzić, czy mogą bezpiecznie technicy pracować w strefach, prosili Straż Pożarną o to, żeby strażacy przyjechali i przeprowadzili taką analizę, czy mogą tam pracować bez zabezpieczeń. Dodatkowo oczywiście cały czas z policją pracujemy, współpracujemy. Głównie tutaj taki duży nacisk jest na współpracę z oddziałami antyterrorystycznymi, ponieważ oni nie są, mimo tego, że są dedykowane oddziały do pracy w strefach skażonych, nie do końca mają, nie są samodzielni w dekontaminacji, czyli rolą Państwowej Straży Pożarnej jest tutaj bezpieczne zdekontaminowanie raz osób poszkodowanych, dwa funkcjonariuszy prowadzących realizację w strefie zagrożenia. Bazując na tych doświadczeniach, Straż Pożarna zauważała, że coraz częściej byliśmy wpuszczani w strefę coraz bardziej niebezpieczne. Dlatego też jednym z zakupów, pierwszymi zakupami dotyczących robotów był zakup właśnie również w 2012 roku, to był pierwszy robot rozpoznania chemicznego w Straży Pożarnej. Patrząc z doświadczenia, oczywiście on na początku niekoniecznie był tak wykorzystywany, jak mógłby być wykorzystywany. Najnormalniej nie było potrzeby, nie było takich zdarzeń, gdzie on mógłby być wykorzystany. W latach, tam w granicach roku 2015 tych zdarzeń było coraz więcej. Doszło do decyzji, została podjęta decyzja, żeby zakup rozszerzyć. Państwo widzą tutaj na tym największym zdjęciu te czerwone roboty, te są już bardziej widoczne, że to Straży Pożarnej, tak, bo to chyba jedyny robot IBIS czerwony. Takich robotów Państwowa Straż Pożarna w 2012 roku przepraszam, w 2017 roku kupiła 3. Są one w Warszawie, w Poznaniu i w Katowicach. Mniej więcej tam, gdzie są takie wiodące grupy dotyczące właśnie działań w sytuacjach terroryzmu. Tu akurat na zdjęciach Państwo widzą, to są zdjęcia z działań realnych. Jest to akcja z około roku temu. Rezydencja ambasadora Wielkiej Brytanii. Na teren rezydencji została wrzucona kartka z napisem Nowiczok. Obciążona kartka. To był czas, gdzie Państwowa Straż Pożarna była bez żadnych mocy do tego, by zidentyfikować zagrożenie, czyli tak naprawdę jeszcze do tej chwili Polowo na terenie miejsca zdarzeń wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie wykluczyć albo potwierdzić występowanie nowiczoka w środowisku. Dlatego nasza decyzja była przede wszystkim taka, by przeprowadzić tą akcję, pomimo, bo uznaliśmy, że jest ten napis nowiczok, bo nam taką informację przekazano, by przeprowadzić tą akcję bez kontaktu fizycznego przesyłki z ratownikiem. Tak ta akcja została przeprowadzona. Jedynie jeszcze, żeby sprawdzić, co jest w środku, co obciąża tą kartkę, wykorzystaliśmy nasze rentgena zainstalowanego na dużym robocie, czyli mogliśmy zidentyfikować. Okazało się, że w środku jest moneta dwuzłotowa. Tak podejrzewaliśmy oczywiście. Przesyłka została spakowana i wywieziona do laboratorium ABW. Tam oczywiście potwierdzono, że słusznie stwierdziliśmy, że jest to ta moneta i stwierdzono, że nie ma zagrożenia. Taką informację my dostaliśmy. Dodatkowo Państwowa Straż Pożarna właśnie z racji tego, że jest często kierowana do takich sytuacji trudnych w rozpoznaniu, postanowiła zaopatrzyć się w sprzęt bardzo podobny do sprzętu, który wykorzystuje policja i sprzętu dedykowanego dla pirotechników, czyli ubrania przeciwodłamkowe i tarcze balistyczne. Są to inne tarcze balistyczne, nie takie szturmowe, które używa AT. Po co są te tarcze dla nas? Głównie do tego, by chronić ratownika i niekoniecznie byśmy musieli wchodzić i rozbrajać ładunki wybuchowe. To dalej nie jest nasza kompetencja. Bardziej tutaj myślimy o substancjach chemicznych mogących spowodować jakiś wybuch. Na zdjęciu widzą Państwo użycie takiej tarczy podczas akcji na Bemowie, gdzie doszło do eksplozji samochodu Veolii przewożący butle z acetylenem i z tlenem. To sytuacja sprzed kilku miesięcy. Wtedy wraz z jednym z dowódców od siebie podchodziliśmy po to, by sprawdzić, czy w butlach, które tam są widoczne, tam było podana informacja 4 czy 5 butli jeszcze leżących na terenie akcji, na które działają promieniowanie cieplne, czy te butle jeszcze są pełne, czy nie i czy zagrażają bezpieczeństwu. W takiej sytuacji tarcza była wykorzystana. Troszeczkę o nas, troszeczkę o naszych działaniach. Generalnie to, co wcześniej powiedziałem, reprezentuję jednostkę ratowniczo-gaśniczą numer 6 w Warszawie, jest nas 90. Codziennie do działań jest nas przewidzianych 16 ratowników chemicznych. W naszym składzie jest 17 chemików, czyli osób z wyższym wykształceniem chemicznym. Oczywiście działamy, jak często działamy? W skali roku przeciętnie wyjeżdżamy jako grupa chemiczna ponad 200 razy, ponad 200 zdarzeń na terenie Warszawy czy też okolic Warszawy podejmujemy interwencje. Jak te interwencje rozkładają się na poszczególne lata? Takie przygotowałem Państwu takie zestawienie, nie wiem, czy to jest widoczne, pewnie nie, ale najbardziej Państwa powinno interesować Te czerwone wielkości. To są wielkości, ile razy Państwowa Straż Pożarna, ile razy Grupa Ratownictwa Chemicznego z Warszawy podejmowała interwencję z podejrzaną przesyłką na terenie Warszawy głównie. Kilka z nich było poza Warszawą. To jest rząd wielkości między 15 a 25 razy, to jest takie średnia dla Warszawy. W skali kraju to tak naprawdę jest kolejne plus 10 do 15 razy, czyli najwięcej tych zdarzeń jest na terenie Warszawy. Czy to są wszystkie zdarzenia na terenie Warszawy? Oczywiście nie. Są obiekty ochraniane tak jak przez SOP i SOP na tych obiektach Państwowej Straży Pożarnej nie wzywa. On ma swoje zespoły i tam sam podejmuje interwencje. Czyli tak naprawdę w skali Warszawy tych zdarzeń na pewno jest dziesiątki razy więcej. Na bazie czego działamy? Działamy oczywiście na bazie naszych wewnętrznych zasad komendanta głównego, które zostały opracowane na podstawie wytycznych międzyresortowego zespołu, który właśnie opracowywał zasady i procedury postępowania przy podejrzanych przesyłkach dla instytucji szczebla centralnego. Pewnie te załączniki Państwa są znane, one zostały stricte zaciągnięte z tamtych zasad. Oczywiście jest tutaj harmonogram, kto kiedy podejmuje działania, gdzie przesyłka czy element stwarzający zagrożenie powinien lądować, kto je będzie transportował. Z tego wynika tak naprawdę, że w sumie jedynym przypadkiem, który przy podejrzanych przesyłkach w pierwszej kolejności zajmuje się policja, są to przesyłki, gdzie stwierdzamy zagrożenie bombowe czy materiałem wybuchowym. To są przesyłki i wtedy w pierwszej kolejności do działań wchodzi policja. W każdym pozostałym przypadku, kiedy powiedzmy przesyłka została otwarta i nie ma tam urządzenia wybuchowego i ewidentnie materiału wybuchowego, nie mówimy tutaj o też przytaczanym TATP, tylko o ewidentnym jakimś, nie wiem, kostce trotylu. Jeżeli takich elementów nie ma, wówczas pierwsze działanie podejmuje Państwowa Straż Pożarna. Z naszego ramienia przede wszystkim robimy, czym robimy rozpoznanie? A to będzie później, przepraszam. Oczywiście wytyczne mówią, kiedy takie przesyłki należy traktować jako niebezpieczne. Dają też wytyczne dla instytucji, jak należy postępować z przesyłką, kiedy ona została otwarta oraz jak należy postępować z przesyłką, kiedy nie została otwarta. Przede wszystkim tutaj chciałbym podkreślić W sytuacji, kiedy przesyłka została otwarta i o ewakuacji. Było już tutaj powiedziane o ewakuacji, że tak naprawdę znormalizowaną i opisaną ustawowo mamy w sumie w rozporządzeniu ewakuację w sytuacji zagrożenia pożarowego. Wszystkie pozostałe ewakuacje, jakie byśmy mogli wyróżnić, nie są opisane. I w sytuacji właśnie wystąpienia zagrożenia czynnikiem CBRN, zwłaszcza przy podejrzanej przesyłce, nie następuje taka naturalna ewakuacja.
Panie kolego, przepraszam strasznie.
Czas skończył.
Proszę powoli zmierzać do końca.
Oczywiście. To tylko dokończę już, bo to w sumie na tym polega. Doszedłem do końca, dwa slajdy. I tutaj Państwowa Straż Pożarna właśnie, my rekomendujemy, żeby tej ewakuacji nie prowadzić. Ludzie, którzy mieli kontakt z przesyłką, muszą zostać odizolowani w pomieszczeniu odrębnym. Przesyłkę należy pozostawić w tym miejscu, nie naruszając już jej, nie dotykając, nie pakując, gdzie też czasami pojawiają się takie informacje, że tą przesyłkę trzeba w czarny worek zapakować, taśmą zakleić. Nie, jeżeli tak Państwo zrobią, to my nie będziemy w stanie przeprowadzić analizy w środku. Generalnie należy pozamykać okna, wyłączyć wentylację, co jest dla nas też bardzo istotnym elementem, żeby to skażenie się nie rozprzestrzeniało. W sytuacji zagrożenia materiałem wybuchowym okna, tam są rekomendacje, by okna otworzyć, czyli tutaj jest zupełnie, zupełnie inaczej. Po przyjeździe naszych służb my wtedy wchodzimy, robimy rozpoznanie i też inaczej niż w normalnych naszych działaniach. Nie idziemy najpierw po osoby poszkodowane i nie robimy najpierw dekontaminacji osób poszkodowanych, tylko w pierwszej kolejności ratownicy udają się do przesyłki, sprawdzają, jakie jest zagrożenie i na bazie wyników, jakie uzyskają, dopiero wtedy jest podejmowana decyzja o tym, jak będzie prowadzony proces dekontaminacji i co dalej będzie działo się z osobami, które miały kontakt z przesyłką. Dopiero po uzyskaniu wyników te osoby będą dalej dekontaminowane.